Dzień dobry. Ósme regaty Smoczych Łodzi, które odbyły się, tak jak co roku od 8 lat na Małym Jezioraku, są już za nami. Ale warto mieć je w pamięci i za rok wrócić do nich, żeby obejrzeć, a być może samemu też popływać. Z iławskimi smokami <clears throat> jako bębniarka płynie Beata Kwiatkowska, moja koleżanka, nauczycielka zespołu placówek szkolno-wychowawczych w Iławie. Reszty załogi niestety nie znam.
A teraz właśnie mam przyjemność robić film smoków na smoczych łodziach z Gdańska. Szykują się do wypłynięcia. No, zadowoleni, wierzą w siebie i mocna drużyna, tak jak tutaj mówi pan organizator, pan Mariusz organizator. Zaraz się zapytam coś pana Mariusza, ale za chwilę. Zobaczymy, jak oni... <laughs> Najwyżej wytniemy albo... O, i chcę bliżej tutaj podejść jeszcze. No, pół na pół dziewczyny. No fajnie. Wystartowali i startują. Przepraszam. A to. I tak to wygląda. I będą teraz szybko wiosłować. Jeszcze będą na tych bębnach bębnić. O. Dzień dobry bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Chciałam zapytać, jak już mówiłam pana, organizatora ósmych regat smoczych, tak?
Tak.
Właśnie. Na czym to polega ogólnie?
No, ścigamy się głównie na 200 metrów, bo to taki dystans jest sprinterski, czasami na kilometr. U nas jest 200 metrów jak Ojejku. <laughs> Najbardziej ten taki dystans, który jest najczęściej
Aha.
brany pod uwagę, no bo czas jest, nie? Koło minuty jest taki bieg trwa. No i mamy kategorie różne, tak? W sporcie, w amatorze. Tutaj mamy akurat sportowców teraz, co płynęli.
Tak, właśnie pokazuję.
I mamy tutaj lokalnych drużyn amatorskich, które się zbierają na tylko takie regaty, nie?
Tak.
Właśnie nasze. Mamy tam chyba 16 drużyn teraz mamy amatorskich.
A jak ktoś chce amatorsko w przyszłym roku będę pływać, to kiedy musi się zgłosić? I gdzie?
Jesteśmy na Facebooku, na fanpage'u i ogłaszamy jeszcze tam, że można składać drużyny, bo to tam nie ma ograniczeń żadnych, tak?
A wy jesteście Smocze Łodzie, Facebook jak się nazywa?
Drakens Iława.
Drakens.
Drakens.
Muszę to zrobić. Drakens Iława. O, tu Drakens Iława.
Tak, tak.
Drakens, aha. I tak normalnie to trenujecie.
Tak, my trenujemy fanowsko tak naprawdę, no bo tam nie mamy licencji sportowej, tak jak niektóre drużyny, ale regularnie trenujemy całym rokiem. Można do nas przyjść też na nasze treningi.
Tak?
Wtorek, czwartek, 18:30, Ekomarina Wir.
Wtorek, czwartek. Aha, to wiem, tam kiedyś próbowałam, ale potem jakoś, nie wiem, ucięło się.
Zapraszamy każdy chętny. Ale jak najbardziej na nasze zawody można sobie taką jednorazową drużynę stworzyć i wystartować.
Mhm. I na treningi też można przychodzić.
Tak, tak. Wtedy jeżeli się taka drużyna zgłasza, to zapewniamy treningi dla amatorskich.
No, a tutaj, dziękuję panu bardzo. A tutaj nam przyszli teraz amatorzy czy zawodowcy?
Nie, nie, to jeszcze są sportowcy.
A sportowcy, zmęczeni. To chyba jest bardzo wyczerpujące, nie?
Tak.
Bo tak widzę, że są wszyscy bardzo zmęczeni.
No jest. Jest.
O, ale zadowoleni, zadowoleni. Ale nie wiedzą, jaki mają czas.
Nie, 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 nie. To dopiero później.
Ale to jest fajny sport. Super.
Tak.
Naprawdę. Taki widowiskowy. I nikt nie płacze, wszyscy się cieszą. Chociaż zadowoleni. I tacy zmęczeni, ale zadowoleni. O to chodzi.
No bo wysiłek pozytywny zawsze dobry.
Pozytywny właśnie. Następna ekipa z Iławy. No, nie machać ma, ale no dobrze, że pomachał. Ja odmachuję. Fajnie, super. <laughs> Miło. Ale no tak, trzeba wiosłować. Żeby wygrać, trzeba wiosłować. O.
Smoczy przyjaciele IKS i Smoczy Przyjaciele Iławskie Smoki Jezioraka, MLKS i Nabor. To są ekipy, które w tej chwili powinny znaleźć się na starcie.
Popłynę. Kolejna ekipa z Iławy.
No i właśnie drużyna iławska dopłynęła. Przed chwilą krzyczeli, znaczy wydawali okrzyki zadowolenia, więc chyba dobrze im poszło. Ale jaka będzie ostateczna punktacja, to później się okaże. A za mną odpływa kolejna drużyna. I tak to wszystko wygląda. O, tu kolejna drużyna odpływa.
Tym razem kobiety,
A tutaj same kobiety.
Smoczy Przyjaciele, Iławskie Smoki Jezioraka, MMKS i Dina Smoczy Przyjaciele, Iławskie Smoki Jezioraka, MMKS i Dynamo.
O, ale jakie kobiety!
Kolejna.
I tu kolejna drużyna. Już nie przedstawiam, bo żeby nie podawać niepoprawnych informacji. Ale fajna zabawa.